Świadczeń pracowniczych, bo tu obowiązuje karta nauczyciela, tego nie przeskoczę. W każdym sądzie pracy wygrałem to.
Tak.
Proszę o ujęcie w planie finansowym yy, środków żywności dla, do przedszkola siedem tysięcy pięćset. Zwiększenie środków na wynagrodzenia trzy tysiące pięćset.
No a nie jest pan w stanie na przykład, bo to, to też jest kwestia, przypuszczam, że były jakieś prośby do dyrektorów tych placówek o plan.
Chcemy sposób wyjścia z, tego, z tej sytuacji patowej. Jeśli to nie będzie oznaczało degradacji miasta, dzisiaj można powiedzieć, to ma być degradacja wsi, to było nierozsądne wydatkowanie pieniędzy przez ostatnie siedem lat.
Niech mi pan powie, czy takie same pisma dostał pan z pozostałych szkół?
Yy, dostałem jeszcze z gimnazjum i dostałem z ośrodka sportu i rekreacji. Reszta mi nie powysyłała.
To znaczy oni mają, im wystarcza pieniędzy, czy nie?
Yy,
No, wszystkim nie wystarcza, prawda?
nie, nie wystarcza. Nie wystarcza wszystkim, bo ja powiem, dlaczego ja nie dostałem pism. Dlatego, że ja byłem, odbyłem cztery spotkania z dyrektorami placówek oświatowych, wszystkich. I są pomysły, rodzą się pomysły takie, zwiększyć czesne w przedszkolu, ono musi pójść w górę.
Mhm.
Mamy dwadzieścia pięć dzieci w przedszkolach naszych, nie z naszej gminy. Dopóki mamy placówki, nie mamy placówki niepublicznej, to my tak naprawdę otrzymujemy dzieci z obcej gminy i to jest, ich jest dwadzieścia pięć, czyli sto pięćdziesiąt tysięcy nie etaty, żeby taką grupę utrzymać, kosztują sto pięćdziesiąt tysięcy.
Mhm. A gminy nie zwracają wam pieniędzy?
Nie. Mogą, a z kolei ja jestem obciążany za moje dzieci, które są w Zielonej Górze i do niepublicznych chodzą. Bo, bo niepubliczne.
No, no, bo to nie rodzice państwowi.
I oni, tak, i oni z automatu wysyłają do mnie faktury zapłacenie, żeby zapłacić za utrzymanie.
Że nie brały wszystkim.
No, no tak to wygląda i to nie są małe kwoty, bo to jest około ponad cztery tysiące roku, w roku za jedno dziecko. No w tej chwili tych dzieci, dzieci mam y, około dziesięciorga, no to, to jest znowu czterdzieści tysięcy, które wybywają z gminy, prawda? No i znowu z podatników pieniędzy muszę to zapłacić. To jest problem. Ja, ja chcę rozpocząć dyskusję. Ja rozumiem, że mówię, metoda jest teraz do oceny po tym wszystkim, co się stało. Czy ja mogłem to przewidzieć? Nie, myślałem, że nie będzie tak. Tylko trzeba pamiętać jeszcze o jednym. Radny dzisiaj opozycyjny na sesji Rady Miejskiej mówi, pan źle skończy. To nie jest pole do dialogu.
Nie, no to jest, wiadomo, że to nie jest atmosfera dialogowa, tak?
No, no ale no właśnie, myślę, że dzisiaj bardziej przeszliśmy w konflikt polityczny jak merytoryczny.
Tylko, że, tylko, że też jakby, no tak, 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 tylko że znowu teraz oceniać to, co robił e, cały.
Zamiar likwidacji placówek oświatowych wynika z prawa oświatowego. Muszę stosować ustawy, bo jestem do tego zobowiązany jako samorządowiec. Zamiar likwidacji nie mówi o likwidacji. Mamy dwa miesiące na dialog i na znalezienie sposobu na funkcjonowanie placówek oświatowych w gminie Krośnie Odrzańskiej. Być może niepubliczne przedszkola, niepubliczne szkoły, które, w których nie obowiązują karta nauczyciela i świadczenia pracownicze mogą zejść na niższy poziom. Do tego dochodzą projekty unijne, z których można finansować bieżącą działalność niepublicznych placówek.
A tutaj mieszkańcy na pewno będą się obawiać, no okej, będzie niepubliczna, nie społeczna, czy jakakolwiek inna forma placówki oświatowej.
Boimy się, że będziemy musieli płacić czesne. Czy jest szansa, że subwencja zaspokoi jakby prywatnego inwestora?
Mam informacje, jakie osiągnąłem od człowieka, który chce przejąć szkoły w gminie Krosno Odrzańskie, który prowadzi dzisiaj trzy szkoły niepubliczne i mówi, że jest w stanie się utrzymać z subwencji. To jest czas na ten dialog, te dwa następne miesiące.
A